Widzowie, dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek. Dzisiaj nagrywamy odcinek
Siemano, siemano widzowie, to ja, przyjaciel Nataniela.
Natanieja, co?
Nataniela znaczy.
No i y, to, no i widzieliście chyba, widzowie moi, tego mojego kolegę. To jest kolega Oliver. Widzieliście go na niektórych filmikach z Google pewnie. No i widzowie, dzisiaj w nim, z nim gramy w Pomóż sobie albo zgiń. Widzicie, ja już mam bardzo dużo światów odblokowanych, ale jeszcze lepiej będzie, bo będziemy przechodzić, yy, będziemy tak przechodzić.
To pierwszy.
O, tu jest mój kolega już, idzie. Chodźmy. No i tu właśnie będziemy nagrywać, właśnie, jak to się nazywało. No i widzowie,
Ej, pomagamy im.
nie, spuszczamy ich. Dawaj, spuśćmy. Spuść ją. Spuść ją. No czemu? Dobra, i widzowie, przepraszam, że szeptam. No i wiecie, jak to jest. <gasps> No i widzowie, zginęłem przez tego typa.
Dobra, no to ja lecę do ciebie.
No i kolega mój jest.
Dobra.
Dobra.
Trzymasz.
Klikaj.
Ty, ty. Hop.
O kurde. No i widzowie, dzisiaj właśnie to jest tak.
Dawaj, przyciskaj. Przyciskaj.
No i to jest tak. Widzowie, no i to jest tak. Czy zginąłeś? Trzymałem. No i widzowie, dzisiaj będzie tak, bo ja mam prawie wszystkie światy odblokowane, co widzowie, bo ja z Oliwierem mam prawie wszystkie światy odblokowane, no i chodzi o to,
Nie spuszczaj.
Boże, no i widzowie, bo ja mam prawie wszystkie światy odblokowane z Oliwierem, ale teraz, ale chcę, żeby, aha, Oliwier chce poszedł, dobra. No i wiecie co? Ja mam wszystkie światy odblokowane, ale dlaczego chcę tutaj yy, od początku wszystko robić? Bo ja, bo jak będę przechodził tych, co nie umiem, to będzie dla was trochę takie niefajne. Niefajne. Zapomniałem.